Międzynarodowe Targi Ochrony Środowiska POL-ECO SYSTEM to jedno z największych i najważniejszych wydarzeń dla branży ochrony środowiska i gospodarki komunalnej w Polsce. Na to wydarzenie właśnie chciałam Państwa serdecznie zaprosić. Targi POL-ECO SYSTEM odbędą się w terminie 9-11 października na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Podczas targów POL-ECO SYSTEM zostaną zaprezentowane nowe technologie, produkty i usługi związane z ochroną środowiska. Targom towarzyszyć będzie również szeroki program konferencyjny. W Poznaniu będziemy gościć firmy z takich krajów jak Belgia, Bruksela, Białoruś, Francja, Norwegia, Holandia, Wielka Brytania, Włochy, jak też liderów polskiej branży, którzy zaprezentują szeroką ofertę z zakresu gospodarki komunalnej, recyklingu, techniki komunalnej, ochrony powietrza, ochrony przyrody, jak również odnawialnych źródeł energii. Zrównoważona gospodarka odpadami dla ludzi, zdrowia i środowiska to temat przewodni tegorocznych targów POL-ECO SYSTEM. To również jeden z głównych tematów konferencyjnych przygotowanych przez Ministerstwo Środowiska. Ministerstwo Środowiska wspólnie z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej po raz trzeci w Poznaniu przygotuje program wystawienniczo-konferencyjny pod nazwą Ekosfera. Ekosfera po raz pierwszy w tym roku otrzymała patronat honorowy prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego. Ważnym punktem Ekosfery będzie seminarium poświęcone dorobkowi 30-lecia Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz dalszych perspektyw rozwoju. Podczas targów POL-ECO SYSTEM nie zabraknie najbardziej nurtujących obecnie tematów w branży. Będzie to rozszerzona odpowiedzialność producenta, przyszłość systemu kaucyjnego, nowy program ewidencji odpadów w ramach BDO, jak również nowe wymogi przeciwpożarowe w gospodarce odpadami. Tematyce odnawialnych źródeł energii również poświęcimy sporo miejsca podczas konferencji, debaty, jakie będą odbywały się podczas targów POL-ECO SYSTEM. Będziemy mówić o energii obywatelskiej, o czystym powietrzu w miastach i gminach. Będziemy również mówić o spółdzielniach energetycznych oraz klastrach energii. Nie zabraknie również tematu Smart City, który jest obecnie bardzo ważny i interesujący dla miast.